Jak wzbogaciłem się na Panda SMP? Ogólnie to 95% osób oglądających mój pierwszy film z Panda SMP mnie nie subskrybuje, więc zachęcam do subskrypcji. Wiem, że nie daliście suba! Później trzeba było wcielić mój plan w życie. Jak wiadomo, najważniejsze na serwerze są zbroje i narzędzia, serca oraz dobra klasa. Narzędzia i zbroje już posiadałem, a moja klasa była naprawdę słaba, bo został mi zabrany efekt Resistance, więc zająłem się sercami. Moją pierwszą ofiarą był X-Flyek.
Dobra, chodź.
Śmieszny, śmieszny nie jesteś, kurwa, no.
Nie bij, nie bij! Błagam, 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 błagam.
Piko! Pikasz, ej, czemu mnie? Ci pomagam.
Dawaj, klep go, klep go!
A...
Plus, dobrze, dobrze, dobrze.
Flajek!
Dobra, dość.
No kurna, no zmuszasz graczy do czegoś, czego nie chcą.
Nie no, nie zmuszam. Nie zmuszam. Wasza wola.
Flajek, przepraszam, musiałem.
Proszę, no.
No a później pod pretekstem oddania mu miecza postanowiłem go zabić. Flajek,
O, czekaj, niby już jestem. Dobra, czekajcie, sobie nagrywanie włączę.
O, masz jedzenie.
Bo zawsze warto.
ogólnie to Whiteeed to jest mój kolega, co nie?
Kur.
Aha, okej,
Ej, bo nie mam je na whiteliście jeszcze.
W tym momencie
W sensie.
pora cię healnąć.
Niby mnie dodałeś, ale...
Flajek.
Wiesz, jak ja mam nick w ogóle?
Flajek, nie opłaca ci się uciekać.
Ej, Dekuba, ej, Dekuba, Dekuba.
No, Flajek.
No.
Flajek, nie uciekaj.
Ty odchodzisz z teamu?
No już odszedłem? W sensie niby jestem, ale nie ma co tam robić, nie?
A.
Flajek, nie uciekaj.
Znaczy wiesz, że to dopiero tydzień, a potem będzie się działo?
Ej, masz itemy Flajka, chodź tu, Lisowski.
Co się niby będzie działo, jak nikt nie gra z naszym...
No a później Lisowski dał mi się wyzerować.
Teraz się tu dostał.
Co mnie bijesz?
Normalnie.
Dobra, nie no, zabij mnie, ale...
No Barteku, ale ja dostanę jakieś serca?
O, ej, tobie coś pękło chyba.
Jeszcze raz.
Czy nie dostanę?
No, później ci dam.
Jeszcze raz. Nie, nie, dobra, nie, to nie daję mu reszty, nie daję mu reszty, nie odradzam się.
Ja wam powiem, że...
No więc miałem już 20 serc, a co później zrobiłem? Zwiększyłem ich ilość o 4, co mi się nie nagrało. Ale przy okazji dostałem elytrę od Peter XQ. O, widzę cię.
O, tu.
Ale nie bij mnie.
Witam.
Dobra, ja ci daję 2,5 staka, ty mi dajesz elytrę, a potem ja kolejne 2,5 staka. O. W końcu. Masz.
Dziękuję bardzo. Ale gdzie ty idziesz?
Do Overworlda, co?
Nie! Nie wolno! Kurde, sam wlazłem. O, Bartek.
O nie! No zostaw!
Ej, a ty nadal masz resistance?
Nie.
Na pewno masz resistance.
No właśnie mnie usunąłeś.
Hahaha.
Barteku! Kurde, i po co ja będę mówił? Jakim cudem ty tak szybko lecisz?
Nie wiem.
Ty użyłeś chociaż jednej fajerwerki?
No ja nie mam fajerwerek.
No i mi spierdol.
No i to by było na tyle. Elo.